Hejcie kochani, z tej strony Kinga Sawczuk i witam Was bardzo serdecznie na kanale PopSztos. Dajcie mi sekundkę. O, od razu lepiej. Dzisiaj przychodzę do Was Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Ja oczywiście będę odpowiadać na Wasze pytanka, które zadaliście mi na Instagramie. A przy okazji możecie sobie wpaść na mojego Instagrama. Słuchajcie, podczas tej kwarantanny naprawdę wymyśliliście fajne pytanka, mam ich 17, jak się nie mylę, także zaraz już na nie odpowiem, a jeszcze chciałabym na wstępie Was wszystkich wesprzeć i siebie też. Wiem, że niektórzy gorzej przeżywają ten trudny czas, niektórzy lepiej, ale chciałabym do wszystkich to powiedzieć. Pamiętajcie, że po nawet największej burzy wychodzi najpiękniejsze słońce, także musimy po prostu w tym wytrwać i nie poddawać się. Pierwsze pytanie, z czym wiążesz swoją przyszłość? Aktualnie nagrywanie filmików na YouTube, na TikToka i wstawianie zdjęć na Instagramie to jest ogólnie całe moje hobby. Ja się tym zajmuję na co dzień. Prócz tego bardzo mi się podoba aktorstwo i w przyszłości naprawdę chciałabym zostać aktorką. No i oczywiście to wszystko, to moje hobby, czyli social media, jednym słowem, dwoma słowami. <laughs> Nie wiem, na jak długo social media będą istnieć w naszym życiu, ale póki istnieją, póki sprawiają, że jestem szczęśliwa, bo to jest moje hobby, to chciałabym to kontynuować przez jak najdłuższy czas. <laughs> Wszystko, wszystko, mam nadzieję, przede mną i czas pokaże. Pytanie drugie. Nie bałaś się na początku opinii innych na temat tego, co robisz w internecie? Szczerze mówiąc, to była ostatnia rzecz, o której myślałam, nagrywając swój pierwszy filmik na mój kanał na YouTubie. Bardziej się skupiałam na tym, czy będę miała co nagrywać, co jeśli mi się pomysły skończą, co jeśli nikt mnie nie będzie oglądał, co jeśli światło będzie złe albo nie będzie mnie słychać, nagram cały filmik, a głos się usunie nagle sam. Także naprawdę ta opinia innych to była ostatnia rzecz, o której myślałam. Potem jak zaczęły się pojawiać jakieś nieprzyjemne komentarze, hejty, to po prostu olewałam to i w sumie mogę powiedzieć, że dzięki temu, że w ogóle się tym nie przejmowałam, opinią innych, to jestem tu, gdzie jestem. Także polecam takie myślenie. Możecie przy okazji sobie to zakodować w głowie, żeby się tym nie przejmować. Bardziej w sumie ważniejsza była dla mnie opinia moich znajomych, moich rodziców, niż osoby, której tak naprawdę w ogóle nie znam i przede wszystkim ona nie zna mnie. Kolejne pytanko, masz naturalnie proste włosy, czy je prostujesz? Często pojawia się to pytanie, ponieważ raz mam loki, raz mam kompletnie proste, tak jak dzisiaj, ale powiem Wam, że takie proste włosy, jakie mam właśnie dzisiaj, to są moje naturalne, proste włosy od razu po wysuszeniu. Nie prostuję, ale bardzo lubię sobie kręcić loki, mieć fale, także tutaj Wam wstawię zdjęcie do porównania, jak wygląda w lokach. Zrobisz jakieś porady, jak ładnie wychodzić na zdjęciach? Słuchajcie, trochę już siedzę w zdjęciach i w pozowaniu do zdjęć, ponieważ już Prawie 4 lata mam swojego Instagrama, jak się nie mylę, a od 3 lat wstawiam tam regularnie zdjęcia, także myślę, że mogę się co nieco wypowiedzieć. W sumie się nie dziwię, że zadajecie to pytanie, ponieważ sama, kiedy pierwszy raz pozowałam do zdjęć, to nie zawsze mi się podobało, jak wychodzę. Najbardziej współczułam moim fotografom, czyli moim przyjaciołom, którzy mi robili te zdjęcia. Naprawdę długo to trwało, ale z każdym nowym zdjęciem trwało to szybciej, sprawniej i w sumie już wiedziałam, jak pozować. Brzmi to naprawdę trochę dziwnie i może głupio, ale na początek, jak nie wiedziałam, co zrobić ze swoją twarzą na zdjęciach, ćwiczyłam swoje miny przed lustrem. I naprawdę nie ma się co śmiać, ale w ten sposób możecie wybrać swoje ulubione miny, wiecie, jak wyglądacie i odtworzyć te miny przed kamerą, telefonem, czym tamkolwiek robicie zdjęcia. I po prostu wyobrażać sobie, że wasz obiektyw to jest wasze lustro i wy robicie swoją ulubioną minę. A jeszcze co do min, to starajcie się uśmiechać takim szczerym uśmiechem. Naprawdę nie próbujcie żadnych sztucznych min, które wam sprawiają trudność do odtworzenia potem na kolejnych zdjęciach. Naprawdę uśmiechajcie się swoim szczerym uśmiechem, na pewno jest piękny i myślę, że wtedy wyjdą naprawdę ładne zdjęcia. Pamiętajcie, że na każdym zdjęciu musicie się czuć komfortowo, musicie być sobą i to są chyba w sumie takie <laughs> dwa klucze do ładnego zdjęcia. Ile mam wzrostu? Wzrostu mam 1,62 m. Tak mi zawsze piszą, jak się mierzę gdzieś, jestem na jakimś bilansie u lekarza czy cokolwiek. Ale wszystkim mówię, że mam 1,63 m. Masz chłopaka? Pozdrawiam. <laughs> Na początek też serdecznie pozdrawiam, ogólnie wszystkich pozdrawiam, którzy oglądają ten filmik. A co do pytania, może mam, może nie mam. <laughs> Myślę, że przyjdzie taki czas, kiedy Wam o wszystkim opowiem, ale na razie musicie żyć w niepewności. Tak bywa. Czy pomimo tego, że jesteśmy w domu, to się malujesz i jak tak, to jak? Ogólnie przez pierwsze dni kwarantanny w ogóle się nie malowałam, chodziłam w dresach, jakichś podomowych ubraniach, fryzura na koguta codziennie, ale potem stwierdziłam, że taki look mi w ogóle nie pomaga do dalszych działań. Jestem wtedy leniwa, chce mi się spać, jestem właśnie taka ospała, nic mi się nie chce. A jak się pomaluję, chociaż nałożę korektor sam i pomaluję rzęsy, to od razu jestem taka świeższa, mam więcej siły do moich prac domowych <laughs> na przykład. A jak się maluję na co dzień, to jest właśnie mój codzienny makijaż.
A jeżeli chce się tak szybko pomalować, lżej, to po prostu dla mnie najważniejszy jest korektor i tusz do rzęs. Jaki kolor pofarbowałabyś włosy? Słuchajcie, cały czas mnie kusi pofarbować włosy na taką platynę, słuchajcie. Wiem, że to jest naprawdę, to by był ciężki proces przy moich włosach, ponieważ jak widzicie, tutaj jest mój naturalny kolor, a tutaj mam już takie jaśniejsze refleksy. I słuchajcie, no na pewno byłaby duża robota przy tych ciemnych włosach zrobić na platynę albo na jakikolwiek blond. Jeszcze kiedyś myślałam o bordowych włosach, ale mam nadzieję, że wszystko przede mną i może w wakacje coś pomyślimy na ten temat, na jaki kolor przefarbować swoje włosy, ale na pewno jak przefarbuję, to będziecie pierwsi, którzy się o tym dowiedzą. Tak przy okazji możecie mi pisać w komentarzach, czy ładnie by mi było w blondzie, a jak nie w blondzie, to w jakim kolorze? Może zielony? Jakie seriale polecasz na kwarantannie? Ogólnie serial top of the top, najlepszy z najlepszych według mnie, to serial Jane the Virgin. Nie będę Wam opowiadać, o czym ten serial jest, możecie sobie sprawdzić. Nawet jeżeli bym Wam opowiedziała, o czym jest ten serial, chociaż w cząstce, to niestety zdradziłabym wszystko, a tak nie mogę zrobić, także zachęcam do oglądania. Jeszcze jaki serial polecam, to oczywiście Przyjaciół, Friends, a jeżeli chodzi o polski serial, to Zawsze warto, naprawdę wciągnęłam się w te wszystkie seriale, jak nie wiem kto. Od zawsze miałaś takie długie włosy? Powiem Wam, że nie od zawsze. Zawsze jak byłam mała, to miałam takie włosy, zawsze króciutkie, albo na grzybka, albo takie. I nigdy w dzieciństwie nie miałam takich długich włosów. Dopiero w pierwszej klasie gimnazjum, pamiętam, miałam takie, jakie mam teraz, na długość. A w połowie drugiej gimnazjum ścięłam znowu do ramion. I od tej drugiej klasy gimnazjum obcinałam włosy może ze 3 razy. Jak skończy się korona, to najpierw gdzie pójdziesz? Mam nadzieję, że pierwsza rzecz po zakończeniu kwarantanny to będzie napisanie mojej matury, ponieważ już tak się jej nie mogę doczekać. Chcę już mieć to tak za sobą, jak chyba nikt inny. Naprawdę. I mieć w końcu wakacje. I robić wszystko, na co mam ochotę, bez żadnych wyrzutów sumienia, że dlaczego ja nie siedzę z książką. Kiedy masz urodziny? Urodziłam się 12 marca w 2001 roku. Wstawię Wam tutaj zdjęcie albo zdjęcia dla porównania, jak byłam mała, a jak wyglądam teraz. Teraz mam 19 lat, a tutaj pewnie jakieś 6, 7, nie wiem, zależy co wstawię, ale sobie porównajcie. Zdarza się, żeby ktoś zwrócił się do Ciebie proszę pani. Oczywiście jest dużo takich sytuacji, no szczególnie na jakichś spotkaniach z Wami, czy to mnie spotkacie w galerii, czy w jakimś sklepie, czy w kinie, gdziekolwiek. To zawsze jest chociaż jedna osoba na spotkaniu z Wami, która odezwie się do mnie prze pani. <laughs> Naprawdę śmieję się, bo to jest trochę takie śmieszne, bo ja mam dopiero 19 lat, a na przykład potrafi do mnie dwunastolatka powiedzieć proszę pani, ja naprawdę doceniam, bo to wynika z waszej kultury, ale naprawdę nie potrzeba do mnie mówić proszę pani, oczywiście jest to słodkie, ale naprawdę nie proszę pani. Czuję się wtedy tak staro i poważnie. Zagrasz nam coś na ukulele? Jeżeli obserwujecie mnie na moim Instagramie, to wiecie, że ostatnio gram na ukulele. Zawsze grałam na gitarze, ale zawsze chciałam też na ukulele. No i na Instagramie trochę Wam pokazuję, jak gram. Do tego troszkę śpiewam. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na mojego Instagrama. Ale myślę, że mogę dla Was troszkę postrzelać strunek. Idę po ukulele.
Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś tu rysuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, spoko, nie szkodzi. Zamykam oczy, byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, spoko, nie szkodzi.
Nie szkodzi. Ktoś się zapytał, czy pokażę, jak zrobić lazy koka. Koka na włosach, który niby jest taki rozczochrany, ale ładnie to wygląda. Tak zwany niechlujny, chlujny nieład. Tak chyba to się nazywa. Więc pierwsze, co musicie zrobić, dziewczyny, a być może też chłopaki, to wszystkie, wszystkie włosy w dół wziąć. I słuchajcie, zaraz będę robić, ale pamiętajcie, że ja to będę robić szybko, bo ten kok musi być zrobiony szybko, bo jak jest wolno i staranie, to on wtedy ładnie nie wychodzi. To tak, także cium, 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 cium. O. O, i jest. Teraz Wam pokażę, jak to wolno zrobić. W sensie powoli.
Także wracamy do punktu wyjścia. Mamy włosy. I teraz tak. Znów się zniżę. O, bierzemy tak gumkę. Nie do końca.
I teraz tak, jak mamy tak, to po prostu sobie obkręcamy i tutaj tak zatrzymujemy dotąd. Pamiętajcie, żeby tutaj trochę zostawić, bo Wam wszystko się rozleci. I potem rozkładamy. O, jakoś tak. Okej, kochani, to by było na tyle. Naprawdę miło mi było tutaj gościć na kanale PopSztos. My się widzimy już niedługo na moim kanale. I co jeszcze mogę powiedzieć? Siedzimy w domku, nosimy rękawiczki i maski, ponieważ one są teraz cool, one są teraz w modzie, także wszyscy je nosimy. Oczywiście nie tylko dbamy o swoje zdrowie, ale też o zdrowie innych. Trzymajcie się cieplutko, bądźcie zdrowi, bezpieczni, za dużo się nie kłóćcie nawzajem, bo wiem, że ta cała kwarantanna i siedzenie w domu z bliskimi czasami może wykończyć, ale trzymamy się wszyscy razem. No i do zobaczenia już niedługo. Kocham Was wszystkich. Buziaki.
Coś, co on mówi? Szampan wy... A.